No gdzie wy jesteście? Znowu się coś zbagowało?
U mnie czyści kryształ demon.
Aha, dobra, to już widzę.
Stanie po stronnikach.
Wszystko działa tak, jak ma działać.
Tak średnio.
Janina. Pani Janina po prostu.
Kantowanie kart.
Dobra, zróbmy ten kosmiczny podgląd na dwóch. A, po prostu, jakie to jest mistrzostwo świata. <laughs> Co za odkrycie. Ej, no panie, teraz to rządzisz.
Ciekawe.
Takie raczej średnie. Ten. <laughs> No chyba, że wiesz, no zobaczymy. W sumie masz co zagrać.
Jak na moje to wygląda bardzo jak plan. Tylko musisz mieć trochę szczęścia.
To jest ciekawe. Ciekawe, jak zadziała. <laughs>
Muszę mieć szczęście z maną i niektóre moje karty na łapie to jest...
No tak jak będzie ten tani, to może być zabawnie. Dobry.
Oba jak będą tani, to będzie zabawnie.
No.
Co tu robić? Co tu robić?
Randy co ma tam, kurczę.
Ja też chcę oglądać Randiego.
<laughs> To obejrzysz na filmie, słuchaj, możesz pójść obejrzeć.
Kurde no.
Decimate, to jest kurczę blade. Prawie.
<laughs> Ale śmiesznie wyrzuca te karty, takie obraca.
No.
<laughs>
Jolo. O panie. Te place'y są mocarne. Tutaj pasywka.
Zwane YOLO Place.
O nie, to ten, no YOLO Place, ale to nie jest ten typ z tą pasywką. Myślałem, że ten to z 50.
Aha.
No, ale to też YOLO Place. Za jeden, może być.
Tak samo jak mój ten drzewiec 8-8 w poprzednim meczu.
O, coś w tym stylu.
Mhm.
To co, Rebus?
Ryna po meczu.
<laughs>
Czego chcesz?
Au. Au. Face is the place po prostu.
To Randiemu zależy na tym, żeby się tego pozbyć.
No nie wiem, czemu zależy, no chociaż w sumie no.
No ja mu nie chcę dać trzech, wiesz, tych gówien.
Ronin się bardzo fajnie kombuje z Antonidasem.
Ciekawe czemu? Może jeszcze na tym trybie?
Tak sobie myślę.
No pewnie troszkę. Tylko jeszcze trzeba mieć Antonidasa. Serio? Nie wiem, czy to... <laughs> Randy, co to było?
No, w sumie dobry deal.
Dobry deal? A, dlaczego on się bał?
Wiara umiera ostatnia.
Że go wyciszysz czy coś? Chyba że no tak, no może nie miał co zagrać. No ale co to zmienia? No jedne pociski zagra, drugie.
No chodzi o to, że zczyścić co najmniej jednego miniona.
No. Wiesz, no takie trochę randomowe to czyszczenie jest jak dla mnie.
No ale zaraz muszę mieć czysty stół, Fryderyk, więc...
No zobaczymy. Jeden, drugi, no prawie.
Prawie. No ale jeden damage to nie boli za bardzo, nie?
Dalej.
Więcej na ryj.
<laughs>
Odpowiedz na zew światłości.
Co tam wypadło jeszcze? Jodzio.
Zobaczymy, czy trafi.
50% szans, co?
<laughs> O Boże.
<laughs>
Au.
Perów.
Szczęśliwej zimowej uczty.
Mam wiele tajemnic.
Pyk, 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 pyk. <laughs>
Po ryju go tam ciśnij. Równo.
Dawaj jeszcze jedną turę. <laughs>
<laughs>
Kurde, no wszystkie przegrane.
Garosz, Srarosz. Dawaj teraz tego.
Jarek.
Dawaj Decimate'a, zobaczymy, co się dzieje. <clears throat> Znaczy to ostrze.
Zobaczymy, co się zbufuje.
Dawaj Bouncing Blade, no.
No, dawaj, no. Zobaczymy, co się wydarzy.
Nie umiesz się bawić, Fryderyk.
Jolo! A, nie poszalało. To no możesz wygrać, no. Powiedzmy.
To wygrać to już mogłem, wiesz.
Nie no, już mogłeś wygrać, no dobra, wiadomo. Dancing, czy tam, jak to tam się tam nazywa. Skaczące ostrze.
Fredryk jest pozerem, on się musi pochwalić.
No zobaczymy, co tam.
O czym ty mówisz?
Czym się będzie chwalił, zobaczymy.
To nic, nie. Lepiej by było, jakbyś miał Variana Wrena na przykład.
Ej, to by było śmieszne.
W imię światłości!
Teraz Fred, zastanów się, jaki sekret on zagrał.
Ja już poluję na Variana od dłuższego czasu.
Ice block. Nie, ten, tarczę. <laughs>
O, witaj.
<laughs>
I nie, jak uderzy.
Dalej, zrób to.
10. Okej.
Tyle szczer dostaję.
Okay. Śliwy. <laughs>
No kurde. Dziadusny.
Co ty tam masz na ręce? O Boże.
Murloc War Leader!
Milion żarzycieli i żadnych <laughs> zaklęć, kurczę blade.
Murloki.
No i co? GG, czy jeszcze się męczymy? Turę?
Trzymy się.
No już chyba GG.
Bo już mu się nie chce. Wiecie,
Dobra, GG, bo już kończymy, bo za długo to trwa. Żeby jeszcze jakieś zaklęcia mi były, to ci kurczę żarzyciele jeszcze...
nie no, nie dostałem żadnych. Znaczy wiesz, no, musiałem tam szczyścić stół, no chociaż może niekoniecznie, jeden mogłem zostawić, nie?
Nie no dobra, tam wiesz, liczyć na to tych zaklęć jest mała szansa, że się zostanie mimo wszystko na tym trybie.
Dobra, to kto teraz? Ja mogę z kimś zagrać. Z kim ja nie grałem jeszcze? Z Fredem?
Albo z Fredem, albo ze mną.
No to dobra, co z tobą? Mogę, żebym pyknąć.
No dobrze.
Albo i nie tak. Albo też nie tak. Może tak.
Tak?
Jo. Tylko jakim kosmosem ja chcę tu zagrać?
Luxus.
A wezmę to, zobaczymy, co to za wynalazek będzie. Dawno nie grałem tym.
No spróbujmy.
<laughs> Okej, mirror match.
Serio? <laughs>
Zobaczymy, będą dwa Anduiny szalać.
Zapewni nam zwycięstwo.
O.
Światłość ceni sprawiedliwych!
Światłość co niesprawiedliwa. Tego nie słyszałem jeszcze. <laughs> Fiu, fiu, może być. Zobaczymy, jakie ceny będą za te karty. Nie wiem, grać tego typa, czy nie grać. Ej.
Dostałem chyba najlepszą jedynkę, jaką tylko można znaleźć, nie?
Czyli?
Ale pozwoli, że wyrzucę inną.
Nie, nie.
Jest moją tarczą.
O panie, ekstra. <laughs> Ekstra po prostu. Naprawdę. Coraz po prostu lepiej.
No nie jest tak to dobre jak Goldshire Footman, ale no...
Ciekawe, czy na komie też kurwa będzie mi dwóch widział.
<laughs>
To już chyba w mikropikselach. <laughs>
Jesus Christ, co tu robić? Nic nie robić. Nic nie robić. Może ja też mam tego typa w talii w sumie. A czemu go nie zagrałem? On był taki zajebisty. 1, 2, patrz, ma prowokację.
No...
A teraz stracisz jeszcze, kurczę, tą boską tarczę, no i po co to było grać? Daj spokój.
Czasami trzeba się poświęcić dla większego dobra.
<laughs> Okej.
Tak.
To tak, co ja mogę zrobić? Ej, no fajne mogę rzeczy porobić.
Czas wyspowiadać się z przeszłych uczynków.
A, to super tej.
No.
Bawimy się.
Zabawnie, no. No może nie poszaleję zbyt długo, no ale dobra.
Zabawa.
O Boże, ale krapa mi <laughs> przysłało, no nie wierzę, come on. Serio? To jakaś najgorsza legenda prawie <laughs> chyba. No może nie naj...
Ej, wiesz co? Zostawię ci ją.
No dobra. <laughs> A chcesz ją sobie pożyczyć, a rozumiem.
Nie.
Duchy są niespokojne.
Chcę po prostu zobaczyć, co z tego wyjdzie.
No dobra.
Kupa.
Może być zabawnie.
Czy my co z tego wyjdzie?
Kolega chyba poszedł.
Nie, jeszcze chyba jest. Znaczy już chyba nie jest w grze, ale jeszcze na TS-ie.
No. Nie, na STS-a też wyszedł.
Tak? Aha, no dobra.
Aha.
Cóż, co zrobić? W pracy jest w końcu.
No, no, no. <laughs>
A.
Wyznaj swe grzechy.
Tak jest, tak jest, dawaj je dalej.
Zobaczymy, co dostaniemy za kosmos, co to dropnie. O, fajnie.
O, super!
No.
Zenek, misplay.
Wiem, wiem, Boże, wiem, wiem. Zaraz, jak to zadziała?
Nie no, dawaj 8.
Szybko dokonać wyboru.
Imię światłości.
Dobra, nie będzie tak.
Mogłeś te tempo zwiększyć.
Czym, co, jak, co?
No, za jedynkę.
To w ogóle mogłem coś pozmieniać. Co ty tworzysz? Tego chcę zabić.
Tym sposobem dostanę tylko 10 damage'a, a nie 20.
<laughs>
Uła.
Tak, tak.
Ojej.
To ten. Może tak?
A.
Może tak?
To super.
No zobaczymy, co z tego wyjdzie.
To super. W tym momencie można Little, czy jeszcze nie?
Co ten typek robi? Po 2 obrażeń.
To będziesz miał.
Fajnie, fajnie. No mógł wcześniej wyskoczyć. Znaczy nie, no nie mógł wcześniej wyskoczyć.
No zaraz będzie Little.
Krok po kroku, no spokojnie.
Do ataku ja.
Poczuj moc światłości.
Mało nas, mało nas.
<laughs> Ale to nie wiadomo, jakby się to skończyło bez tej ziomalki, no przecież daj spokój, to ona tylko robi grę.
User joined your channel.
Tak naprawdę. Ktoś przyszedł sobie.
I tak ci jej nie zdejmę.
Przecież 15 tysięcy razy mogę się zabić już.
No? Tak.
On już wie, że przegrał, więc daje ci się nabawić RNG.
Jak przegra? Przecież bez niej, przecież mógł ją zabić od razu.
No tak, bo ja tej legendy się w ogóle nie widzi.
O Boże, nie
No nie.
Ja z tej legendy nigdy nie korzystałem, więc lubię patrzeć, jak ona różne rzeczy przyzywa.
mieli.
To jest zabawa.
No dobra, zobaczymy, co przyzwie tym razem.
Deathwing, Deathwing, Deathwing.
Patrzcie, dostanie bombę świata.
<laughs>
O!
Aha, no.
Okej, to zróbmy tak.
Goodbye jest lethal.
Nie, no to czekaj, bo jeszcze chciałem grać, niepotrzebnie się poddawałeś, bo nie chciałem cię zabijać, moglibyśmy się pobawić w przyzywanie czegoś tam, zobaczymy, co by wyskoczyło z niej. No nieważne, to teraz z Fredem możemy pykać.
Ja.
Czy też ja mogę w sumie pykać.
Jeszcze ja i Fryderyk, nie?
Jo.
Tak.
O nie, zły pojedynek.
No coś się zbugowało znowu.
Gościu mi raz zagrał Mełko Gromiło na tej właśnie bójce i miałem
Trzy pyroblasty.
i tego, jak to się nazywa. Hot Steela i kradłem mu Pyroblasta i jakieś tam, jakiegoś potwora.
No zagram sobie jeszcze raz. O.
Kiedyś była taka bójka z samymi portalami, nie?
No, było.
No.
No to wtedy mi raz kolej zagrał właśnie Miłko. To się nie skończyło dobrze. Kiedy jeszcze dostaję z jednego portalu tego kolesia, który za każdego
No nie.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
spela rzuconego dobiera kartę.
O.
Przepaliłem 25 kart w jedną turę.
No.
Może być wszystko. Nie wiem, co tu odrzucać, bo i tak ceny są z kosmosu, więc nie ma sensu coś w ogóle tutaj zmieniać tak naprawdę. <clears throat> O, fajnie, ekstra, ekstra, dziękuję, no.
Szczęśliwej zimowej uczty.
Dziękuję.
Witam.
To tak, cóż ja tu mogę zadziałać? O kąt dupy to mogę rozbić wszystko.
Bez obaw, słonka!
Dziękuję.
Kawaleria przybyła!
Pisz to wio, no. Nie wiem, czy to było najlepsze, ale... Najwyżej porobię mnie jakimś nożykiem.
Rzucasz kartę na bójce i jest surrender. Nie masz opcji żadnej innej. <laughs>
<laughs>
To by była mega karta.
Powiedz w ogóle, jak mi pies szczeka w tle?
Boże, serio? No, czyjś pies szczeka, no.
A, no to. A mocno, słabo, bo nie wiem.
Ja nie mam psa, ja mam siostrę.
Ostatnio wodny pomylił.
To u Randiego chyba dziś szczeka.
Ale tak jak ja to usłyszałem, to Boże.
Nie, u kogoś innego.
To nie u ciebie, bo to u mnie nie szczeka pies raczej.
No u mnie szczeka pies, no mówię.
Nie, u mnie nie ma.
Aha, no zrozumiałem, u kogoś szczeka pies. Zrozumiałem, że tak mówisz. To ten twój pies, czy ten, czy o co kaman?
No mój pies, no kogo?
Nie, w promieniu, kurwa, pół kilometra w każdą stronę nie ma nikogo.
<laughs> No dobra.
No, od ludzi. Ale internet jest...
A i okrycie? Say what?
No.
Co ty, panie, kombinujesz?
No takie tam.
Co ty knujesz? Zaraz, czy ja mogę ich ten tego?
Nie.
Nie mogę ten tegować ich.
Rzuć papugę! Papugę!
Właśnie...
Papuga jest najlepsza.
No ale <laughs> ja wiem.
No może ma pirata i się zdziwisz.
Muszę to rozważyć.
O, takie coś... No dobra, nie będzie piro.
A to już bez sensu.
Nie będzie papuga.
A to
No.
bez sensu było z tą.
I gdzie twój pirat?
Nie wiem, nie ma.
Kurwa, dezercję zrobił. No.
<laughs> Zdezerterował skubany.
Przeszedł na linię wroga. Jest u ciebie w talii.
Tak sobie myślę.
Bezczelna papuga. Nie, to papuga jest kupiona. Fred ją przekupił i ona nie wyciągnęła po prostu. On tam siedzi dalej, tylko że papuga jest teraz.
No tak, na pewno.
Papuga jest zdrajcą po prostu.
Na pewno, korupcja.
Póki Fred będzie ją karmił, to nie wyjdzie ten.
<laughs>
<laughs>
Fred, karmisz tą papugę? Przyznaj się, nie kupiłeś psa, tylko kupiłeś papugę ojcu i teraz to jest ta
Nie, nie, nie.
Jak
papuga twojego ojca. <laughs>
Zenek, wierz mi, że jak zginie ta papuga, to pies pewnie będzie ją w tym żołądku.
Czas dokonać wyboru.
No i zabił swoją papugę, czaisz?
Freda.
Co za człowiek? Porywacz.
Nawet swoich przekupuje.
Say what? Co to robi? Pierwszy raz widzę tą kartę.
Porywa.
No, co za krapiszcze. Bezczelna.
Ja wiem, czy...
Porywacz porywa.
No tak wiesz. Tak sama nazwa wskazuje na to.
W sumie gdyby porywał, to by dawał tobie tego miniona, a nie przeciwnikowi.
To się zdarzyło?
No właśnie, no to tak to... Już myślałem, że jakiś porywacz patrzę, goddammit, co on zrobi, zabierze mi kartę, czy what the fuck?
No,
A on tylko cofa. No dobra.
wiem, ale porywacz...
A to by było całkiem fajne.
Za szóstkę przejęcie karty, no to trochę byłoby imba.
Wiem, ale na komórce mam polską wersję to.
O Boże. A czemu taka kolejność? Nie mogę się inaczej.
No sorry, no pojebało mi się.
<laughs> Onki donki, dobra. Tak.
To się zdarzyło?
Jak.
Sypnij się.
Jak.
Dziękuję, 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 dziękuję.
Co jest? Co? A, come on, stronnik. Mogę wyleczyć tego twojego trolla. O Boże, to działa przez ten? Przez boską tarczę? Zajebiście.
Oczywiście. Nie ten drugi.
Come on.
Co teraz masz zagranie?
<laughs>
To pierwszy. No nie tak.
Będę twoją
A,
Kto by się tym przejmował?
o.
Tak jest Jolo.
To jest Jolo, no.
Dziękuję.
Fryderyk, widzę w twojej ręce dwie bardzo fajne karty. Dwie takie same bardzo fajne karty.
Przecież to miał 5 punktów ataku, no co to zrobić? A to ma 5 punktów życia, to co to zmienia?
Czekam na combo, Grzesiu.
Jakie combo?
Jakie kombo, co ty pierdolisz?
Aż to wszystko zejdzie na jakieś niskie koszty i wtedy będzie, wiesz.
Ogarnij się,
Łombo.
Ja teraz zadaję damage, czy co ja teraz robię?
Niby tak wyszło. Tak, teraz zadajesz damage healami.
Zaraz zobaczymy.
Ale nie wiem jak ten pająk, nie wiem jak się nazywa, ale raz grałem tą właśnie bójkę.
O, ekstra.
Miałem pająka tego 1 na 4, co okrzyki bojowe zwiększa i rzuciłem na niego latarnię. Pierwszy raz widziałem
A co ta latarnia robi?
pająk. Latarnia daje 10-10.
No, to fajnie.
No Rafał tam był w międzyczasie. Czy on jeszcze żył, nie?
No.
Bractwo przetrwa wszystko.
Dzień dobry.
Say what? Co to robi? W tej turze. A czemu on ma 10 na 10? Jak on policzył te karty? On policzył te karty, które ty mi wtasowałeś do jako zagrane?
Nie, po prostu każdą kartę, którą on zagrał, liczyło, no nie? Że on ma już początkowe statystyki 2-2, to Fryderyk zagrał 4 karty i wszystko pasuje.
No. No, to ma 10.
Aha, ale to git. Dobra. Myślałem, że on policzył jeszcze te karty.
Szczęśliwej zimowej uczty.
Blablabla.
Tak sobie myślę.
Co ja mogę zrobić? Tu jest 5, 7. Słabiutko.
Zabiłbyś go chyba.
Nie no, mam 3, 5, 7. Nie zabiję go.
Zabijesz go.
Będę twoją śmiercią!
No jak go zabiję? No
Walnij go.
Randy, milcz!
tu jest...
Milcz!
Albo milcz, walnij, milcz.
Muszę to rozważyć. Tylko dokonać wyboru.
Dobra. Masz odpowiednie karty, żeby go zabić.
No i jak go mam zabić?
Nie? No teraz to żeś zjebał.
Dziękuję.
Chcę krwi i łupu.
Ale dobra. Co tam? Tak by nie zjebał.
Eee.
Najbardziej jestem pod wrażeniem tego, że jeszcze ani jednego Nerubianina nie dobrałeś, jak było ich 6 w twoim deku.
O! Teraz wyszedł kok. Teraz.
Teraz wyszedł koks konkretny, no.
Ja to byłem Fryderyk.
Takie koksy mam tutaj, że po prostu głowa mała.
Dobre zagranie.
Zabij go.
Co czai się w czeluści?
To po co na face'a? Tutaj trzeba było atakować tego 7-5.
<laughs>
<laughs> Ma 4 HP, lol. <laughs> No po prostu taka imba karta.
No jakby dostałbyś tamta.
No tamto jakbym dostał, to by było fajnie, ale nie mam tamto, <laughs> nie dostałem tamto. Nie ma to. Co to jest? Come on, po prostu. Co ten typek robi? On jakieś chyba monety rozdaje.
Jest dobry.
Na każdym razem, gdy przeciwnik rzuca zaklęcie, otrzymujesz jego kopię, zaś on dostaje monetę. Miodziu. Co ty tu masz?
No, kiedyś chciałem go zrobić. No kiedyś, ale próbować, ale...
Trzymaj imba, imba szlama. Już mnie nie zabijesz, przynajmniej z broni.
Jakby to był Harrison?
Jakby był Harrison, ale... <laughs> Po co mi gdybać, jak nie mam Harrisona?
To byś miał kartę.
Miałbym karty, ale nie mam. Ale za to uwaga mam, uwaga, to jest imba shit.
Oż kurde.
Tylko po prostu Brana jeszcze mieć i takie combo by wyszło, że... Nerf Farion.
OP.
Ope shit. To ile ty masz tych legend? Jezus Maria. Nie dość, że legendy, to jeszcze jakieś epiki?
Nie jest legenda.
Mordę jeża. Nie, no to jest epic, no ale no mówię, no legend i tak ma sporo, no. Come on.
Szkoda, że nie masz Ultimate.
Ekstra.
Światłości.
Co?
Ale koks robi.
Cud, miód i orzeszki. Ty, ale mogę teraz rzucać w nieskończoność monetę, tak dla zabawy. Co jest dopiero combo, czaisz?
O.
Takie combo?
No, daj Fredowi 5 koło.
Mordercze. Mogę. <laughs> To jest zajebiste combo, człowieku.
Fred, chcesz trochę monet?
No, chcesz... <laughs> Ej, ale to jest dobre, przewinę go zaraz. Zobaczysz, jakie combo wymyśliłem. Co to za broń, Jezus Maria.
Jak, teraz nie zabiję, będzie combo.
Teraz będzie combo, patrz, stary. Ale on nie daje monety, co za troll, no nie wierzę.
Nie.
Nie.
To by było chyba za mocne, nie?
<laughs> Go przewinąłem. 10 monet bym mu dał, no come on. Nie, no co za kaszana.
Ale moneta jest czarem.
Serio?
Powinno być.
No właśnie, zapomniałem jaki...
Chyba nie jest to, że on daje. Chyba nie.
O Boże.
Bo wtedy byś jedną dostał i wtedy go zarzucił tymi monetami, to by było bez sensu.
No to właśnie <laughs> chciałem tak zrobić, to.
Ale nie, bo ty z każdym czarem dostajesz to, nie? To byś wtedy w każdej grze byś mógł go przewinąć, nie?
No to ja wiem, no dlatego.
Zarzucić monetami.
Tak to nie działa, no w sumie może i dobrze, bo można by spamować tymi monetami jak porąbane.
No, to tak, zarzut karta była niegrywalna, myślę.
<laughs> No totalnie raczej. Dobra, to będziemy kończyć. Dzięki wielkie, mam nadzieję, że się jakoś tam bawiliście. Ja się dobrze bawiłem. Dzięki, na razie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.
Na razie.
Cześć.